Szanowni Państwo, chciałbym pozdrowić wszystkich uczestników 15. jubileuszowego zjazdu Gazety Polskiej w tych nadzwyczajnych okolicznościach. Chciałem wszystkim Państwu bardzo serdecznie podziękować za to, co robicie, za to, że wspieracie polskie interesy, nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie, bo kluby działają także na świecie, że dbacie o tą suwerenność Rzeczypospolitej, która jest wielką wartością. Dbacie także o to, żeby to wychowanie przyszłych pokoleń w takim patriotycznym duchu następowało. Ja często odwołuję się do tego, że poprzednie pokolenia, pokolenia Kolumbów wychowały się w okresie II Rzeczpospolitej na harcerstwie, na działalności takiej patriotycznej i dzisiaj tą działalność musimy także prowadzić. Za to wszystko, co Państwo zrobiliście, za wsparcie Zjednoczonej Prawicy, za wsparcie pana prezydenta Andrzeja Dudy w ostatnich wyborach serdecznie dziękuję i proszę o to wsparcie w tych nadchodzących wyborach. Tylko reelekcja pana prezydenta zapewni ten kurs polskiego statku na pełną suwerenność, na pełną niezawisłość i taką odbudowę należnej Polsce pozycji wśród rodziny narodów świata. Jesteśmy wielkim krajem, jesteśmy krajem ludzi niezwykle aktywnych, niezwykle przedsiębiorczych, twórczych i dotychczas no, byliśmy często pomijani w tym międzynarodowym takim podziale pracy. Dzisiaj stajemy na wysokości zadania. Polska jest i będzie wielkim krajem, z którego wszyscy będziemy bardzo, bardzo dumni.